Jak bardzo dobrze wiecie, mamy nowy samochód w grze i jest to dokładnie samochód z Rocket League. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zabiorę ten samochód i wybuduję z nim Skybase'a. Jak wiecie, uchroni mnie on od upadku, ale że jako ma on dodatkowe właściwości, będziemy mogli nim zeskoczyć. Czy uda nam się wygrać grę? Oglądajcie odcinek do samego końca. Oczywiście na samym wstępie musimy znaleźć samochód, bo musimy mieć samochód, musimy mieć paliwo, musimy mieć macy, ale sam samochód, znalazłem dzisiaj taką fajną miejscówkę, nie wiem, czy wy o niej wiecie, prawdopodobnie tak, bo nagrywałem o tym odcinek. I słuchajcie, samochód jest również tutaj, tutaj prawdopodobnie sobie zalecimy, weźmiemy samochód i będziemy po prostu zbierać macy na Skybase'a.
Oczywiście te samochody są bardzo szybkie, więc tematycznie ubrałem do odcinka szybkie okulary, żeby było pięknie. Lecimy i szukamy.
Ja samochód już widzę, tylko z tego co widzę, to też lecą obok mnie ludzie, więc muszę na nich uważać, ale w razie czego, no to wsiadamy w samochód i no właśnie, już ktoś do mnie bije, gorzej jak ktoś zau- zauważy mojego skina, to będę miał przegwizdany. Dobra, wsiadam do samochodu, no i kieruję się gdzie... A w sumie zakrzak jest u nas.
Tak, ja tutaj jestem nad tobą, więc wsiadam z powietrza od razu. Ogólnie zima się zbliża, a ja wakacyjnym skinem gram. Nie wiem, co ja robię, widzowie. Ej, co jest? To ma jedno miejsce, Rafa!
S- stawaj na samochodzie i jedziemy.
Dawaj, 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 obym nie spadł, ale chyba nie spadnę. Easy. Ej, chłop przed nami, patrz na to. Możesz go rozjechać.
I lecę w niego. Aj, dobra, zostawmy go. Lecimy, zbieramy macy i musimy wziąć paliwo. Także podjeżdżamy oczywiście teraz tutaj na stację, zabieramy paliwko i w sumie, Zakrzak, ty możesz go załadować, a ja pójdę zobaczyć po prostu na pojemniki, bo paliwo na pewno nam się przyda, jak wiecie, teraz mamy na samochodach. O, w, w ogóle mamy klucz.
No to co, zbieramy macy jak najwięcej. Tu, ja może pójdę na skały, ty tutaj możesz metal zbierać, ja pójdę akurat teraz na skały, na sam dół, żeby no to szybko poszło.
Ja biorę dwa paliwa i teraz wpadłem na taki pomysł, że może narzucimy sobie na samochód. Czy to tak będzie działać? Mam nadzieję, że tak. Ej, działa tak, także nie musimy zajmować <laughs> miejsca w ekwipunku. To będzie, ej, to naprawdę, widzowie, o, ten mi spada akurat, ale to będzie naprawdę przepotężne, tylko gorzej jak nagle to paliwko zniknie, wiecie, wiecie o czym mówię. Dobra, działa? Ej, działa to, super.
Albo gorzej, jak ktoś nam strzeli w to paliwo i <laughs> samochód wybuchnie, ale bo tak się raczej nie stanie.
W razie czego zabieram tutaj też naprawiarkę, więc będziemy mieli czym ten samochód leczyć. Ej, to tak naprawdę nie jest taki łatwy skybase, dlatego że musimy mieć jeszcze jakieś rzeczy dodatkowe oprócz maców. I jak możecie zobaczyć, ja tych maców mam tak naprawdę zero aktualnie, bo zająłem się samochodem maksymalnie.
Ja w takim razie nawalam tutaj macy jak najszybciej. Mam już siedemset, więc nie jest źle jak na, jak na taki moment gierki. I sprawdźmy w ogóle, gdzie mamy strefę. Mamy strefę na pustynię. No to nie jest źle, ważne, że nie w górach.
Ważne, żeby tam dobrze wjechać, więc ja bym budował skybase'a gdzieś odtąd, ale potrzebujemy około trzy tysiące maców, no może nie, może nawet cztery tysiące na mac-, maców. Także zbieramy macy, mamy paliwo, oczywiście mamy paliwo tutaj u góry i czy czegoś nam jeszcze brakuje? Oczywiście mi brakuje broni, bo nie mam nic w swoim ekwipunku, ale zaraz to załatwimy, żeby to było po prostu.
Obyś teraz nie spotkał Bo jak kogoś spotkasz, to może być R I P.
To prawda i w sumie wiecie co, szkoda, że nie możemy w dwójkę wsiąść, bo wtedy byśmy mieli w dwójkę takie zabezpieczenie, że oboje nie zginiemy.
Ej, właśnie, przecież ja nie mogę wsiąść do auta, ale ciekawe, co by się stało, gdybym ja stał na samochodzie, a on by spadał na ziemię. Czy bym zginął, czy bym się zbagował jakoś? No, no, bardzo interesujące.
Nic by ci się nie stało, nie masz się o co martwić, będziesz stał na samochodzie i budował. Tak to <laughs> zrobimy, ja będę jechał, a ty będziesz po prostu budować.
Tak zróbmy. W ogóle nie wiem, czy słyszałeś, ale jakieś ziomki się tutaj odrodziły, więc musimy uważać na nich.
Na spokojnie, na spokojnie, nie musimy się niczym tutaj przejmować. Raczej nikt od strefy nie będzie szedł, chyba że zobaczył Renatę wcześniej, to pójdą mi do strefy i nawet na wyspę startową za mną, więc muszę uważać.
Za Renatą to by wszędzie pobiegli. Obstawiam, że do innej gry by nawet weszli. Do mapy na kreatywnym świecie by pobiegli za nami.
<laughs> Dobra, albo do lobby. A do lobby to mogą przed nami nawet biegnąć, no nie?
Albo do lobby. A do lobby to możemy ich zaraz wysłać, jak będą chcieli. Zapraszamy, powysyłamy ich do lobby i będzie. Ile masz maców? Ja mam tysiąc sześćset.
E, nie wiem, gdzie ty to uzbierałeś, bo ja na tą chwilę mam jakieś siedemset maców. Jak możesz, to wsiądź do mnie tutaj i pojedziemy... Aha, bo ty nie dasz... Dobra, jesteś. Pojedziemy sobie na grotę, ponieważ tam jest masa metalu i musimy zbierać wszystkie białe y, przedmioty, czyli w sensie chodzi mi o leczenie oczywiście, więc musimy mieć mgiełkę to na pewno, więc wejdziemy sobie do sejfu, tam prawdopodobnie będzie i zakrzak spadł, z tego co widzę.
Tak, niestety spadłem, bo wjechaliśmy na górkę i mnie tak wywaliło. Ej, ale to kozacko wygląda z tymi paliwami. Mega, mega zabawne.
Zabawnie nie będzie, jak nam w te paliwa ktoś strzeli, a jak ktoś nam strzeli, to mnie coś po prostu strzeli, więc <laughs> może po prostu unikajmy ludzi.
Unikajmy lepiej ludzi, dokładnie. Zbierzmy matsy, ja dobijam powoli dwa koła matsa, więc jest super. Rafa zbierze swoje i zaczynamy Skybase'a.
Ja tak naprawdę znalazłem sobie potkę, więc mogę się teraz jeszcze uleczyć, ale nie mam nic białego. Swoją drogą znalazłem grappler. Zakrzak, trzymaj tutaj w razie czego, jakbyśmy spadali.
O, elegancko, to bierzemy grapplera nowego, no i bardzo dobrze, tego brakowało w grze na Skybase'y. Teraz to możemy w każdym meczu robić Skybase, bo tych grapplerów jest całkiem sporo.
Ja zabieram tutaj jeszcze trochę maców, tych maców naprawdę mi brakuje. Zapraszam do samochodu albo na samochód, w sumie widzę, że ty masz full cegły.
Chłopie, ja tutaj, wiesz, wziąłem silnego skina, bicki wielkie mam, że jak ja nawalam w te skały, to ja mam je na hita wszystkie, ja specjalnie takiego skina wziąłem.
Ja proponuję wejść do groty i wyjdziemy sobie za chwilę, przejedziemy sobie samochodem, tylko musimy mieć białe leczonko, to jest najważniejsze.
Dokładnie tak, ja mam klucz, moglibyśmy otworzyć sobie safe, żeby dostać białe leczenie, co ty na to, bo widzę, że jest niezabrany.
W sumie ja też mam klucz i całkowicie o tym zapomniałem, ale jak ty masz klucz, to ja po prostu kupię coś ze skrzynki.
No dobra, kupuj ze skrzynki, ja idę otworzyć tutaj safe'ik, więc będzie naprawdę spoko. Leczenia będzie full, ja wezmę go jak najwięcej. Jak widzimy, safe jest zamknięty, bardzo dobrze. Wkładamy klucz, otwieramy, zabieramy leczenie i lecimy do Rafy.
Ja cały czas sobie zbieram macy i w sumie nie kupiłem nic za klucze, bo tam nic nie ma, więc się nie opłacało, więc nic nie kupiłem, więc zostałem z pompą. Ej, w sumie to wezmę po prostu może coś z sejfu, nie?
Weź coś z sejfu, tutaj masz naprawdę W sumie to słabe przedmioty i nie wiem, czy jest sens, żebyś tu wchodził.
Czyli mówisz, że nie miałeś szczęścia, no to źle się stało, ale i tak coś jest lepszego niż to, co ja mam, bo zobaczcie, co ja mam. Ja mam raczej taki żart, a nie broń.
A co masz, co masz? Pochwal się.
Szary lewerek.
Mmm, moja ulubiona pompa, bardzo fajnie. Rafa, co ty mówisz? To jest najmocniejsza pompa w grze przecież, no jak ty to?
Ej, zobaczmy na strefę. Ej, strefa jest w sumie dobra, tylko tam będzie wir prawdopodobnie. I tam są balony, z tego co pamiętam.
Tam mówisz, wir będzie? Nie, no nie ma wira. Wir jest aktualnie, bo on się respi gdzie indziej co mecz chyba i teraz się zrespił na świątyni, więc jest fajnie, jest git, jest dobrze.
Ej, ja nie biorę żadnych broni, bo przecież tu nawet nie ma co z tego sejfu. Co ty za krzak tu w ogóle znalazłeś?
No to mówiłem, że nawet się nie opłaca wchodzić, bo dało beznadziejne itemy. Tam, co tam było? Złoty S M G jedynie.
Musimy zabrać się już do strefy, bo jak widzicie, strefa zaraz będzie przechodzić. Ja mam jedną rybkę znalezioną, także no gratulacje dla mnie. Czy ty masz coś białego w razie czego?
Oczywiście, mam dwie apteczki z sejfu, więcej leczenia nie dało, ale myślę, że dwie apteczki to jak najbardziej tak spoko wynik.
No ja nie mam nic, także no musimy... No, ale nie, w sumie ja mam dwie ryby, co ja gadam. Ja mam, tylko Zakrzak, ty już weź sobie może inny samochód i leć do strefy, dobra?
Dobra, to ja tutaj się przetransportuję launchpadami może, z głowy miśka, coś takiego zrobię chyba, dolecę?
Wydaje mi się, że na pewno ja lecę samochodem, w sumie jestem ciekaw, czy on się oderwie, to... Ej, on się w ogóle nie odrywa. A! No to nie jest w sumie takie fajne, ale on się prawie w ogóle nie odrywa od niczego. Ty, ale dymy.
Ale ja nie wiem, czy ty, Rafa, wiesz, tym samochodem można latać. Jeżeli podskoczysz i użyjesz dopalacza, to latasz tak jak starym kładem. Oczywiście nie tak daleko jak starym kładem, ale wygląda to podobnie.
Ej, faktycznie, tak, to jest bardzo podobne i to jest bardzo dobra informacja, bo przelecimy sobie, w razie czego wyskoczymy ze Skybase'a, przelecimy i przelecimy do środka strefy i spadniemy komuś na głowę. To jest świetny pomysł.
To jest mega mocny pomysł, ja te, o tym akurat nie pomyślałem. Ja jestem w strefie, doleciałem, więc kieruję się w nasze wyznaczone miejsce do startu Skybase'a, które będzie gdzie? Gdzieś, gdzieś tu, gdzieś tam, e, zaraz się dogadamy.
Ja proponuję jak najbardziej do prawej strony, bo tam będzie jak najmniej ludzi, chociaż teraz mamy drzewo rzeczywistości. Być może każdy, w sensie na to drzewo tu po prawej stronie, każdy być może leci zobaczyć, czy jest licznik i też może być tu dużo osób, ale no być może nie, być może tylko mi się tak wydaje. Na pewno muszę wziąć tutaj jeszcze rzeczy. Mamy coś do kupna, z tego co widzę. Mamy do kupna pompę, biorę, kupuję sobie pompę i już do ciebie idę za krzak. I w sumie pasowałoby już budować to wszystko, bo na tą chwilę no wygląda to źle.
Myślę, że tak, dobrze mówisz, tutaj pasowałoby naprawdę budować. Mamy jeden przypał, dlatego że przy lepkim lasku biły się przed chwilą chłopy, całkiem spocone, więc ja zostaję w strefie i czekam tutaj. O, jesteś, jesteś, siemano!
Siemano, zapraszam na samochód i jedziemy stąd na razie, tylko pytanie, gdzie? Pytanie, <laughs> gdzie tu przejechać tym samochodem? Gdzie te chłopy były? Bo jakbyś mógł mi ich e, zaznaczyć.
Wiesz co, no jedziemy tak mniej więcej na nich, jakbym miał powiedzieć, bo oni bili się tutaj i szli bardzo niedaleko nas. Są w okolicach, ta, strzelają z pleców.
Dobra, oni już nas zgubią. Oj, a, a nie, jest za krzak.
O, jestem.
Myśl, myślałem, że zgubiłem za krzaka, jednak nie. Dobra, jedziemy.
Ty no chłopie, ale schyl, schyl głowę, jak widzisz, że grzyb. No to, gościu, chcesz, żeby nas dogonili?
Nie, no ja nawet tego grzyba nie widziałem. Ej, zdziwiłem się, że on tam stał.
Robimy akcję, mam świetną akcję w głowie. Zapraszam za krzak na moją benzynę tutaj. I wiesz, jaką akcję zrobimy? Ale o, jesteś. Coś tu widzowie nie gra. Wjedziemy do strefy i ze strefy będziemy budować. Także yy, wjedźmy może do strefy najpierw tej. Weźmy sobie tutaj te wilki, wykośmy, proszę bardzo. Tylko żebyśmy sobie nie rozwalili, wiecie czego.
Autka.
Okej, mamy tutaj wszystko i ja sobie wejdę do strefy po leczonko. No źle to wygląda, bo no jest już mała strefa i jeszcze jak będzie przy nas, to będzie przegwizdane.
Ale wiesz, jak możemy to zrobić? Ty będziesz jechał, a ja będę budował schody do góry na pełnym sprincie.
Tak, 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 taki jest właśnie plan za krzaku na to wszystko. Ja tutaj zabieram jeszcze, naprawiarki nie biorę, no nie, bez sensu może ta naprawiarka.
Myślę, że raczej się nie przyda, bo na Skybase wiadomo, auta nam nie zniszczą. Ona bardziej by się przydała, gdyby nas bili wcześniej, a to się na szczęście nie stało.
Ja wyjeżdżam już tutaj do góry, możemy lecieć gdzieś tutaj do prawej strony maksymalnie, żeby to po prostu się nie renderowało. I zaczniemy sobie może w ten sposób. Ej, zaczniemy to w ten sposób, że po prostu pojedziemy przed siebie. W sensie dokładnie tam, a później... Aha, bo my tam nie skręcimy prawdopodobnie, będzie mega ciężko skręcić, ale to wiecie co? Dobra, już możemy się budować. Czy ciebie utrzymuje u mnie? Ja się boję, że jak my ruszymy, to cię zrzuci, ale no zobaczymy. Ja się uleczę jeszcze, zanim pojedziemy. Widzowie, trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapy, jeśli chcecie, żeby nam się udało. E, no i pamiętajcie tutaj, żeby, no, trzymać kciuki.
Trzymajcie kciuki, bo tutaj może, mogą się stać różne rzeczy. Mogę spaść, Rafa może wyskoczyć niechcący w powietrze. Nie kliknij spacji na Skybase, bo byłby przypał.
Ej, właśnie. Dobra, w sumie, wiecie co? Trochę poczekajmy, aż strefa ruszy. Zróbmy sobie jeszcze taką presję może. Nie no, to jest mega głupie. Ale zobaczcie, Zakrzak sobie tak stoi, nie? I snajpy jeszcze nie dostał, co ciekawe. Snajperki chyba wycofali.
Ja to snajpę zawsze dostaję, a dzisiaj nie. Szczęśliwy dzień. Dobra, lecimy i czy ja mogę budować? Ej, wygląda na to, że mogę.
Ja jadę bardzo powoli na razie, w razie czego później przyspieszam na maksa, w razie czego jakby bili.
Chyba. Musimy też pamiętać o maksymalnej wysokości, żeby nie było przypału, bo jeżeli my, wiesz, no jak już zobaczymy, że jest maksymalna wysokość, to będzie za późno, więc to trzeba dobrze obliczyć. Ale na razie jest git. Ważne, że nie spadłem, że mnie nie wystrzeliło w kosmos, że Rafa może jechać prosto. Jest okej, widzowie, jest dobrze.
Nie wiem, czy widzicie moją minę, ale jest, jestem tak skupiony jak nigdzie, <laughs> tak naprawdę. Dobra, widzowie, ja już może nic nie mówię, jedźmy po prostu do góry. Na razie nas nikt nie podwala. Jak nas podwalą, to ja robię akcję, że robię podskok, nitro i wyrzucam ludzi za strefę. Tylko gorzej, bo za krzaka prawdopodobnie <laughs> zrzucę wtedy. Ej, za krzak, właśnie, ty masz grappler w razie czego, pamiętaj.
Tak, spokojnie, ja mam grappler, ja tutaj się, ja się złapię, o mnie się nie trzeba bać. Ja, ja bardziej się boję o maksymalną wysokość.
Daj, daj już płasko tu i w lewo całkowicie pojedziemy za chwilę.
O! Dobra.
Albo no tak na, na ukosie, no tak trzymaj.
Tak trzymam, tak trzymam. No to, to myślę, że możemy spokojnie jechać i powinniśmy dać radę.
Dobra, to jadę tu na wprost, patrz tu, żeby to podgonić, bo zaraz zginiemy, jak tak dalej będzie.
Tak.
O, trzymaj, trzy.
Dawaj, dawaj, Rafa, bo to będzie po pięć tukło.
Dobra, jadę, no niby staram się, wiesz, je, staram, dobra, cały czas prosto, cały czas prosto, cały czas prosto. Okej, okej, okej.
O, o, jesteśmy.
Jest dobrze, ja nie, wych- nie wychodzę. Nie wychodzę na razie, bo boję się, boję się <laughs> trochę wychodzić. Jest to szalony skybase, bo nie dość, że mam zakrzaka na samochodzie, bo nie ma miejsca dla niego, no bo zobaczcie w ogóle, no jak on by się tam zmieścił, to raz. Dwa, zobaczcie na kanistry, które są na samochodzie. One jak będą spadać, to może być tak naprawdę bomba na gości, którzy nas podwalą. To jest dobry pomysł też, żeby później do tego strzelać.
To jest dwieście I Q, wiesz, ty będziesz leciał, a ja w powietrzu wystrzelę w twoje kanistry, ty spadniesz komuś na głowę i pum.
Wybuduj w prawą stronę jak możesz, tylko ja tak mega się boję teraz wychodzić. Jeszcze w prawo. Okej. Wychodzę na chwilkę, jem dwie ryby, yy, dobra. I wchodzę z powrotem. Dobra, dobra, jest wszystko. Mam normalnie, ej, mam, ej, no nie, tego nie będzie widać, ale mam mokre ręce, widzowie, mokre ręce mam od tego wszystkiego. Pięć osób w grze, trzy teamy, oni będą się bili, a my będziemy sobie skybasili.
To jest niesamowicie dobry rym, tak będzie.
Bardziej w prawo tutaj, ej, a ty w ogóle jeszcze masz macy? Trzymaj tutaj cegłę ci dałem, jakby co.
Dziena, dziena, dziena. Ogólnie to auto ma chyba niezłego kopa, że ledwo klikniesz W i ono leci, co? Odlatuje po prostu, mega mocno jakby ma silnik.
To prawda, <laughs> tak jest. W ogóle widzisz tych gości, czy oni w ogóle gdzieś są tam na dole, czy ich po prostu nie renderuje i to by było przepotężne, jakby ich nie renderowało, bo tutaj jest w sumie nisko, no nie?
Tu jest bardzo nisko, a czy ja ich widzę? No powiem ci, że ich, no, no ich nie widzę, Rafa, ja ich w ogóle nie widzę, ani nie słyszę, no totalnie.
Wiesz, co jest ciekawe? Ja widzę tutaj samochód na dole, samochód yy, właśnie, właśnie ten yy, z Rocket League. Nie wiem, czego widzicie teraz tam na dole. Yy, w razie czego to za krzak możesz spróbować skoczyć do niego.
Ej, widzę go, faktycznie jest to dosłownie pod nami. To co, ja skaczę, tak?
Nie, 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 zostajemy, zostajemy na razie, trzymamy się tutaj, nie rozdzielamy się. I wiecie, co wam widzowie powiem? Jesteśmy w strefie, dobra, już nie buduj dalszego. A, dobra, to już nie buduj teraz, bo chcę też tam obserwować, gdzie oni są. Ja tutaj nikogo, naprawdę nikogo nie widzę.
Ja widzę, mam ich na celowniku ze snajperki, to jest tak, plażowa wiedźma w różowych kucykach i fioletowa bohaterka z bandażownicą. Dwa spocuchy ostre.
Ej, to czekaj, to zostali tylko i wyłącznie oni i jedna osoba, która nas obserwuje. Czy oni rozwalili nam Skybase'a? Jeszcze nie. Oni się zastanawiają, gdzie oni są, a my sobie chillujemy w samochodzie. Czy wygramy, czy przegramy, ja jestem już zadowolony, no bo udało się tutaj dojechać. Byłem, nie pomyślałbym, że nie dość... A po, ty, połowa paliwa, to my całą mapę przejechaliśmy i pół paliwa?
No może tu są jakieś nowoczesne silniki Rocket League'owe, ja nie wiem jak to działa, ale wiem, wiem, jedną rzecz ci, Rafa, powiem ciekawą. Ja mam doświadczenie w Skybase'ach i wiem, że gdy na dole są tacy gracze, to oni nas nie skolapsują. Oni nawet nie mają w głowie myśli, że ktoś może być na Skybase'ie.
Musimy budować, dobuduj w lewo, mam nadzieję, że masz rację, bo jeśli się by nam udało wygrać na przykład na strefę, być może, ta, no chociaż oni to, chociaż do czegoś strzelają, ale aha, czyli nie do sky, dobra, to widzowie, tu może się stać naprawdę dobrze, bo nie, to niby fioletowa bohaterka czy coś takiego, ale co z tego tak naprawdę.
No mówię, spoceńcy w ogóle nie biorą pod uwagę, że ktoś w ogóle może robić skybase i to, to tak jest często.
Myślisz? A mi się wydaje, że właśnie biorą i to są udawani spoceńcy. To tak może być, że oni są po prostu y, trochę strollowani.
To to wie, może masz rację. Ja tutaj buduję dalej. O, jedno chyba wystarczy.
Tak, już nie buduj, bo chcę tam kuknąć, a nie chcę wychodzić z samochodu. I tak właśnie dojeżdżam do linii, żeby zobaczyć, czy oni gdzieś tam... Ej, oni tam latają na dole. Okej.
Czekaj, ja zejdę na chwilę z auta, zobaczę.
Ej, jest, jest, dawaj do mnie, dawaj, dawaj, lecimy!
Co? Co? O, kolapsują, stary! Dobra, dobra, dawaj, rura! Lecimy! Ło! Ty stegesiłeś mnie!
Ło!
Łapię się siebie! Nie mogę! Dobra, ja chyba ginę!
Ło!
Nie! Tak, zginąłem!
Ło!
Zginąłem, jesteś sam!
Czemu? A! Dobra, jestem, jestem, jestem. E, muszę wrzucić kulkę. Ja mówiłem, że będę robił tego. Ej, chłopaki, chłopaki, pobaw... Nie, nie, nie. No, no spróbujcie przynajmniej, no. I dlaczego każdy skybase musi kończyć się w ten sam sposób, że ja chcę się jeszcze może tam steamować, a oni są tacy napoceni, że nie, nie ma takiej opcji w ogóle, ja nie wiem. No nic, widzowie, moim zdaniem skybase udany, wpadajcie na ten odcinek, zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał Kodewela i wbijajcie tutaj, bo ten odcinek zaraz zniknie. Trzymajcie się, na razie, piona!